Jak zabrać dostęp do zmiany magazynu użytkownikowi programu w subiekcie i gestorze nexo, nexo PRO? Domyślnie w programie Subiekt nexo, nexo PRO oraz Gestor nexo, nexo PRO wszyscy użytkownicy mają dostęp i możliwość wystawiania dokumentów na każdym z magazynów zdefiniowanych w systemie. Takie zachowanie programu nie zawsze może być pożądane, dlatego istnieje możliwość wskazania użytkownikowi magazynu, na którym będzie pracował, i odebranie możliwości jego zmiany. Aby tego dokonać, przejdź do modułu Konfiguracja i odszukaj pozycję użytkownicy. Pamiętaj, że musisz posiadać stosowne uprawnienia, aby móc modyfikować dane innych użytkowników. Zaznacz pracownika, któremu chcesz ograniczyć dostęp do magazynów i kliknij Popraw. Dokonaj wyboru domyślnego magazynu dla pracownika. Kolejno przejdź do zakładki Uprawnienia. Uprawnienia umożliwiają blokadę funkcjonalności w programie. Można je spersonalizować pod konkretnego użytkownika lub mogą zostać przypisane wielu użytkownikom poprzez nadanie im ról. Te dostępne są w linii Pro. Aby zmodyfikować uprawnienia wybranemu użytkownikowi, wyszukaj i odznacz uprawnienie o nazwie Zmiana domyślnego magazynu. Zachowaj zmiany, klikając Zapisz. Od tego momentu dany pracownik po zalogowaniu będzie miał ustawiony stosowny magazyn i nie będzie miał możliwości jego zmiany.